Siostrzeniec zamordował ciocię na oczach córki. 24-latek czeka na zarzuty zabójstwo w Rudzie Śląskiej. 24-latek zaatakował ciocię i jej córkę. 49-latka zmarła. 24-latek usłyszał zarzut zabójstwa 49-letniej kobiety i usiłowania zabicia jej nastoletniej córki. Mężczyzna został zatrzymany przez policjantów z Rudy Śląskiej. 49-latka miała poważne obrażenia głowy, zatrzymany to jej siostrzeniec, podała w poniedziałek policja. Okoliczności tragedii, do której doszło w piątek w rudzkiej dzielnicy Halemba, wyjaśniają policjanci pod nadzorem prokuratury rejonowej w Rudzie Śląskiej. W piątek wieczorem dyżurny policji otrzymał zgłoszenie o znalezieniu zakrwawionej kobiety w jednym z domów. Zespoły ratownictwa medycznego przewiozły do szpitali 49-letnią pokrzywdzoną z poważnym urazem głowy, a także jej 13-letnią córkę, która została pobita. Pomimo starań lekarzy po kilku godzinach 49-latka zmarła z powodu odniesionych obrażeń. Policjanci, którzy przyjechali na miejsce zgłoszenia, zabezpieczyli ślady i rozpoczęli poszukiwania sprawcy. 24-latkowi grozi dożywocie. Z pierwszych ustaleń wynikało, że napastnikiem mógł być 24-letni siostrzeniec pokrzywdzonej. Szeroko zakrojone czynności poszukiwawcze pozwoliły na ustalenie miejsca ukrywania się sprawcy i jego zatrzymanie, poinformowali policjanci. Przyczyny, przebieg i okoliczności tragedii wyjaśniają policjanci z Wydziału Kryminalnego Rudzkiej Komendy pod nadzorem prokuratora. Zatrzymanemu grozi nawet dożywocie.